Hej, hej, kochani, hej, dzisiaj będziemy ogólnie robili, znaczy budowali nowy domek dziadków, bo jak wiecie, już nie mieszkają razem, bo y, już się pro, przeprowadzili, jak mówiłam, że wszyscy będą mieli już teraz oddzielnie. Co prawda właśnie babcia będzie miała tylko psa i kotka i no męża swojego. No a więc nie potrzebują dużego mieszkania, a więc moim zdaniem ten stary, ten stary domek, co tu jest, będzie bardzo do nich pasował. Zastanawiałem się jeszcze nad dwoma, ale jedno myślałem, że ten, bo ten jest taki mały i będzie pojemny dla nich. Dobra, na początek bym... Bo nie? No bo dobra, no. Na początek chciałabym tutaj dać łazienkę, tylko... Kurde, nie wiem jakie te... Tak może miękkie nie, na przykład... Dobra. Jednak się zdecyduję teraz, że wszystkie będą wszędzie. Okej, równo ślicznie. Pięknie i dałem mi wrącz. Kochani, ja bym wolała bardziej to dać tu. I dalej już tutaj cały czas te takie ładne, brzydkie w sumie są trochę. Dobra, nie ładne. Ej, ej, dobra, nie. O wiele ładniejsze są te. No jak widzicie, tak to wszystko widzowie dzisiaj wygląda. No i yy, trzeba dać yy, wannę, ale nie wiem, prysznic taki, dobra, nie, wanna lepsza. Okej. Jest wanna. I trzeba dać toaletę jeszcze. <clears throat> Okej, mamy toaletę położoną. Zawieszoną. I teraz papier toaletowy trzeba zawiesić. Sorry, jakby to za te hałasy w tle. Dobra. Zobaczymy później reakcję, jak im się spodoba. Dobra. Ej, fajnie, fajnie ludzi. Okej, tylko bez sensu trochę szkoda, że tu, w sumie tego nie widzicie, to ja wam pokażę od tu nie da się wziąć tego. Bez sensu. Czyli nie wziąć, tylko nie da się tam nic położyć. To jest chyba najbardziej bez sensu, ale ja wiem, że to ma być taki ładny dom, no ale zastanawiam, że to są już dziadkowie, a więc oni będą mogli mieć to jakby co. I moim zdaniem to lepiej trochę wygląda. Bo już to już są, wiecie, to już są dziadkowie w ogóle. Jeszcze popatrzę tutaj. Okej, ile nic nie ma. No bez sensu, że tutaj się nie da nic na dół dać. Ale okej. A, dobra. No. Nie wiem, co jeszcze mogę tutaj dać. A! Lampkę, lampę. Kurde, zdążę na to dużą też. Jest dużo. Dobra, weźmiemy to na luzie. Okej. Robimy oczywiście jakiegoś kwiatka do łazienki. Tego i jakiegoś ładnego, zwisającego. Się zwisa.
Nie, o. Moim zdaniem, no, może być. Dobra. I nie, to w ogóle nie pasuje. Dobra, takie coś bardzo pasuje. Teraz przenosimy się do łazienki. O, łazienki tam było. Do kuchni. Tak. I w kuchni zastanawiam się właśnie, bo już wiem, które od razu. To jest trochę brzydki, brzydki. Właśnie nad tym lub nad tym. Ale dobra, a znaczy ten lifehack. Zobaczcie, nie wiem, czy akurat w tym domku działa. Tak. Chyba w każdym. Dobra, i weźmiemy to. Okej. No trzeba... A, dobra. Okej, trzeba wziąć takie ładne. Później na samym końcu, widzowie, kochani moi, ocenicie, jak wygląda ten domek. Okej, zastanawiam się, kurde, też co by tutaj dać, bo... Dobra, zastanawiam się nad tym i jeszcze nad jednym. Takim bardziej białawym, ale ten lepszy chyba. Tu chyba, widzę, bardziej to pasuje. Tylko patrzcie na to, że jeszcze coś tutaj trzeba położyć. Czy położyć? No, położyć. Oj, to nie to. Dobra. Tak by tu widzę, kochani moi, ślicznie nic nie zepsuć. Okej. Zastanawiam się nad tym. Okej. Ślicznie. Yy, bardzo pasuje to, a więc to damy, ale jeszcze no trzeba dać, wiecie co, światełko i trochę liści. Liści. Okej. A więc to i jeszcze widzę coś innego. Hmm. Dobra, weźmiemy to żółte. Okej, i widzowie, kochani, albo dobra, nie, może być tak. Tylko damy też tu lampę taką. Dobra. Git. To będzie, widzowie, sypialnia. Tutaj, kochani, będzie no, salon. Okej. No widzowie, kochani moi, ślicznie jak na takie, wiecie, kwiatka to na pewno nie dam. No jak na takich dziadków, no to bardzo ładnie, moim zdaniem. Oczywiście moim zdaniem. No i takiego typowego kwiatka dać jeszcze tutaj. Okej. Zastanawiam się, kurde, nad tym. Ej, dobra, widzowie, wiem. To będzie takie ładne to. I to. I trzeba jeszcze dać ten taki ładny, co tam był wcześniej. O, jeszcze damy te dwie lampeczki. Do tyłu, żeby się bardziej... Albo dobra, dam to jednak. Nie, dobra, nie. O, właśnie to żółte mi bardziej chyba pasuje tutaj. Kurde, gdzie to jest? Hej, zgubiłam. Mam. Oczywiście jakiś telewizor się by przydał. A więc znamy.
Dobra, dobra, już się kochani widzowie mi nie mogę doczekać, jak to wyjdzie. To nie ten. Dobra, widzisz gdzieś? O dobra, mam. Tu chyba jednak tego nie dam, bo będzie tak trochę bez sensu, że właśnie tak. Bo powinno właśnie być, jak na przykład jest ten telewizor, czy te rzeczy, to powinno być to na odwrót, bo patrzcie, jak ja mam teraz tu na przykład, no wiecie, tak żeby oni to widzieli. No ale trudno. Dobra, musimy dać, nie musimy. Damy to. Psa. I damy, dam pewnie jeszcze jakieś jedno, no i dam mm, no, obrazki. Daję się obrazki. Właśnie ja mi się bardzo podobają ten, tylko on się taki królewski, ale tamten też mi się ładnie wydaje. Właśnie jeszcze się kurde widzowie zastanawiam. Ej, widzowie, a może... Ej, dobra, nie. Już się nie zastanawiam. Tylko wiecie o tym, że tu jeszcze trzeba jakieś dodać, na przykład taki ładny kwiatek. Ej, tu pewnie jeszcze dodam. Dobra, akurat już nie tutaj, ale w kuchni muszę coś dodać. Na przykład o taką mini pszczółeczkę. Jest tak pusto, to wiecie, tak szaro. W łazience będzie śliczna sówka. Moim zdaniem ślicznie. Okej. Okay. I tu chyba akurat dzisiaj będzie to pasowało mi tu. Czy jakiś stoliczek mini wziąć, żeby tu było coś położone na nim, jakieś ciasteczka czy coś. I T P. O, ja zazwyczaj właśnie brałam ten lub tamten, już nie będę o ten. Ale dzisiaj najbardziej, mi się bardziej raczej będzie podobał no ten dziadków niż właśnie tamten, co będę robiła dla tamtej rodzinki. <sighs> Nie, tego nie. Ja bym chciała bardziej dać o taki. Tylko nie pasuje. Ten wybredna. Dobra, damy taki zwyczajny, normalny, ładny, biały. No i trzeba dać pewnie jeszcze taką szafkę, szafę. Dobra, na przykład weźmiemy tą. Hopsa. Cyk. I jeszcze będę chciała tutaj coś dać, tylko nie wiem, czy widzowie się to zmieści. A, no taka mała się akurat zmieści. Dobra. Oczywiście dam jeszcze jakieś, no wiecie, żeby mieli cieplutko. No bo wiecie, kto nie lubi ciepła pod nogami. Hmm, śmiesznie powiedziałam, dobra. Okej. Kochani, właśnie ja bym chciała zastanowić się nad tym kotem i jeszcze nad takim... Właśnie widzowie przed sekundą... Dobra. Git. Jednak już nie było tematu. I tu będzie babcia bardzo lubić. No właśnie te zdjęcia i w ogóle. No ale jeszcze damy pewnie jakąś o taką mini półeczkę, żeby było można położyć. Yy, lampę trzeba, bo zapomniałabym.
Każdy wie, jaką mini jeszcze lampeczkę oczywiście. E, tu pierwsza mini lampeczka. No i to chyba w sumie tylko jedna będzie mini. Jeszcze nie wiem właśnie nad tym. Dobra, tak, kochani widzowie, będzie jedna. Bo ja bardziej wolała tam dać kwiatka. Ale jakiegoś innego, bo już tamte są takie, no wiecie, cały czas wszędzie je kładę. Mógł jakiś być ładniejszy. O, na przykład taki. Jest bardzo śliczny, jeśli bym chciał jakiś jeden dać. Jakiś ładniejszy. O! Dobra. Jeszcze w kotka. Babcia oczywiście będzie lubić kotki. A więc jeszcze jeden taki tu wiszący. No jeszcze kurde, widzowie, zastanawiam nad takim właśnie. O, pod tym tutaj. Dobra, git. Dobrze, tylko jeszcze coś dla zwierzątek, bo oczywiście zwierzątka też tu będą. Dobra, to usunę to. To będzie kotek. Drapak damy. Ale tutaj zamienimy, żeby wiecie, nie było tak. Dobra, jednak nie daję tej lampki. Tylko da, bardziej trzeba dać to. Właśnie zastanawiam się widzowie nad tym, bo nie wiem, jak to właśnie będzie teraz wyglądać. Może wiecie, bo tak to będzie zagradzać. A tak wiecie, tak zawalone i w ogóle to jest brzydkie trochę. A więc dobra, zamienię półkę na inną półkę. Zobaczcie, bo teraz jest taka, o widzicie, i to może sobie tak dojść bliżej. Ale ja to dam tu. O! No i widzicie, proszę. Tylko boję się właśnie, jak on na przykład, nie wiem, że on tak nie zrobi, no bo to ja, ja gram, ale tak naprawdę prawdziwy taki kot by sobie tak wskoczył na to i się na tym bujał. Ale będziemy udawali, że jej kotek jest grzeczny. A więc dobra. Ale pamiętajcie, kochani widzowie, że jeszcze to nie koniec. Ona ma jeszcze pieska, będą mieli. Tylko wam to przypominam. Dobra. I piesuś kochany będzie tutaj siedział. Tu jest karma. Tu jest jego siedzenie. Ale damy jej lepsze, ładniejsze, bo no, wiecie. Okej, dla kocurka tutaj. I łazienka dla kocurka tutaj. Ślicznie. Moim zdaniem super. Tutaj proszę, jedna zabawka dla kocurka. O, jeszcze te rzeczy. Co to jest tak w ogóle? O! Idzie do łazienki. Okej. Zamiast sówki damy półeczkę, żeby widzę mili. O, ładnie. Jest półeczka, jest wszystko, co się da. No, okej. Mi się bardzo podoba. Tylko wiecie, takie... Yy, ja bym też, żeby kotek z pieskiem mogli sobie też tu siedzieć, a więc myślałam, że na przykład, zobaczcie, yy, ja zrobię tak, że... No, zapomniałam o tym, pies też musi się załatwiać. Sorry, zapomniałam.
Dobra. No i tu będzie miał przy krzaczkach. Dobra, no i jeszcze tu będzie miał swoją zabawkę. Piłeczka dla ten. To dla koteczka. No i dobra. No i teraz patrzcie na to, że ja potrzebuję też yy, fontanny, ale... Dobra, nie, bo kot będzie wylewał. Okej. No i to bym dała tutaj. A pieska rzecz bym dała. Nie wiem gdzie. O, nie ma w sumie żadnych zabawek. Dobra. Tylko jak mówiłam, chociażby gdzieś tutaj piesek też mógł sobie razem z nimi usiąść. Yy, a więc chyba dam na przykład coś małego. Dobra, widzowie. Po co dawać takie? Zobaczcie, jakaś na przykład poduszeczka. Proszę. Będzie mógł oczywiście też tam wejść. Oczywiście wszystko ślicznie się mi udało. No i kosteczka, żeby też miał się czym bawić tutaj. A tutaj damy tak samo, jak dałam tam. Proszę. I tu będzie jedna taka mini. I mam, żeby się zmieściło wszystko. Taka mini, bo no nie będzie duży kotek. Tylko trochę inna, wiecie. O, damy tą, bo jeszcze jest podrapana. A więc wiecie, będzie dobrze. Chyba zamienię. Już ona jest trochę mniejsza, tak to, no ale zobaczcie, jak ona jest dopasowana. Dobra. Ja bym dała tu po dziesięć na dziesięć, bo moim zdaniem bardzo ładnie zrobiłam. Nie wiem, ale to kochani już wy ocenicie w komentarzach, jak mi to wyszło. Ładnie czy... No wiecie, czy brzydko, bo ja nie wiem. Jak wy będziecie uważali, tylko patrzcie, bo jeszcze bym tutaj bardziej coś dała. Na przykład taką żółtą. Tylko żeby widzowie one nie wchodzili. No ładnie. Moim zdaniem bardzo ładnie. Damy oczywiście jakieś pieniążki. No i wiecie, już takie bardziej rzeczy, które się widzowie kochani widzimy. Gdy ja już wiecie, no wszystko tutaj poozdabiam, bo wiecie, no musi być trochę poozdabiane, to widzimy się zaraz. Okej, widzowie, już wszystko tu poukładałam, czyli no tutaj macie, jak widzicie w łazience, tu wszystko już w kuchni porozkładałam. Tutaj w salonie tak samo wszystko porozkładałam. I tutaj też, tylko jeszcze trzeba ubranka kupić. Dobra widzowie, widzimy się za parę dni, bo ja będę pewnie montowała dzisiaj i za parę dni nowy filmik. To bajo!